Prognoza na rok ognistego konia. Z dniem 3 lutego 2026 roku o godzinie 21:02 czasu dla Warszawy rozpocznie się nowy chiński rok, który będzie posiadał nazwę roku Ognistego Konia. Chiński system czasowy opiera się na kalendarzu słonecznym, który przedstawia każdy odcinek czasowy, czyli rok, miesiąc, dzień i godzinę, w postaci dwóch znaków, jeden ponad drugim. Górny znak nazywany jest niebiańskim pniem, pokazującym charakter okoliczności, jakich możemy doświadczyć, a dolny znak to tak zwany ziemski konar, który związany jest z ludzkimi działaniami. Mijający rok drewnianego węża posiadał w swoim składzie energie, które były harmonijnym związkiem, ponieważ drzewo wspierało ogień, co w rzeczywistości wygenerowało sprzyjające wydarzenia dla ludzkich działań, wobec czego łatwiej było realizować swoje plany. Nie bez znaczenia w tym przypadku było to, że rok ten zawierał żywioł ognia, oznaczający m.in. entuzjazm, którego brakowało w energetyce kilku poprzednich lat. Idąc dalej tym tokiem myślenia, trzeba nadmienić, że ten rok był tylko przygrywką do tego, czego doświadczymy w roku ognistego konia. W nadchodzącym roku niebiański pień będzie ogniem, a konar koniem, stąd nazwa, przy czym za koniem kryje się jeszcze nie tylko żywioł ognia, ale i też domieszka żywiołu ziemi. Ten rok, w odróżnieniu od poprzedniego, który zawierał w sobie energie wspierające się, teraz przyniesie niemal jednolitą energię żywiołu ognia, gdzie niebiański pień będzie prawie tą samą energią co ziemski konar, czyli okoliczności będą niejako iść w parze z ludzkimi działaniami. Z uwagi na wspomnianą relację, gdzie ogień asystuje ogniowi, rok powinien być bardziej harmonijny i przejawiać większość dobrych cech. Zresztą żywioł ognia związany jest z radością i optymizmem, czego brakowało w poprzednich latach, ponieważ nie zawierały tego żywiołu. Dopiero poprzedni rok, po kilku latach przerwy, przyniósł ze sobą ten żywioł, robiąc niejako wstęp do tego, co objawi nam ten żywioł w roku ognistego konia. Oczywiście każda energia może posiadać swoje dwie twarze, więc będziemy obserwować również tą mniej przyjemną stronę nadchodzącej energetyki, ponieważ ten ogień będzie teraz bardzo silny, a jak wiadomo, nadmiar też nie jest dobry. Może to być najbardziej widoczne i skorelowane z kierunkiem południa, w którym będzie rezydować kierunkowa energia roczna żywiołu Ziemi, czyli tak zwana energia cesarska lub tak zwana żółta piątka, której to działania są często nieprzewidywalne i groźne w skutkach. Wpływ silnej energii wypadkowej żywiołu ognia może przynieść swoje najbardziej destrukcyjne efekty właśnie w kierunku południowym, który to nominalnie jest związany z żywiołem ognia. Pierwsze efekty będziemy mogli już obserwować w marcu, czyli w drugim miesiącu roku. A to dlatego, że wtedy pojawi się na południu energia miesięczna, zwana energią choroby i zastoju.
Natomiast we wrześniu pojawi się tam miesięczna żółta piątka, co wzmocni siłę oddziaływania tego kierunku, mogąc wygenerować bardzo dynamiczne i niestety niebezpieczne wydarzenia. Przechodząc do szczegółów związanych z podstawową energetyką roku ognistego konia, to na tak zwanej pozycji niebieskiego pnia zobaczymy w akcji ogień Yang, który można porównać do największej gwiazdy naszego Układu Słonecznego, czyli do Słońca. Ta energia w naszym codziennym życiu oznacza radość, miłość i otwartość. Zatem będziemy mogli liczyć na wiele takich zachowań u ludzi, co oczywiście będzie bardzo istotne podczas rozwiązywania konfliktów, bo tych niestety również nie zabraknie. Jest tak, ponieważ ogień yang to również duży temperament oraz pewna gwałtowność, dlatego i takie typy zachowań będą się zdarzać, jednocześnie podsycając atmosferę wśród ludzi. Drugi rodzaj polaryzacji wcześniej opisywanego żywiołu to ogień yin, który symbolizuje płomień świecy, czyli taki bardziej subtelny ogień, a znajdziemy go w tak zwanym rocznym ziemskim konarze. W składzie tej drugiej energii będzie działać jeszcze domieszka żywiołu ziemi, o której wspominałem wcześniej, i ona będzie miała dodatkowy wpływ na wydarzenia, jakie będziemy obserwować wokół nas. Ona może również nieco rozładować emocje i ostudzić zbyt gwałtowne działania silnego ognia. Generalnie ogień zawsze przynosi coś pozytywnego, dlatego powinniśmy przy pewnym wysiłku wyciągać wiele dobrego z nadchodzącego czasu. Jak widać, praktycznie cała energia roku będzie ogniem, jednak podzielonym na dwa bieguny, chłodniejszym i tym bardzo gorącym. To może odzwierciedlać warunki pogodowe, jakie będą nam towarzyszyły, głównie w czasie letnich miesięcy. Generalnie to powinien być bardzo ciepły rok, choć taka pogoda może być zakłócana intensywnymi burzami, które mogą być bardzo niebezpieczne. Tak intensywna energetyka może wpłynąć na globalne warunki życia na naszej planecie, powodując takie anomalia pogodowe jak tornada czy intensywne opady gradu. W naszym kraju na styku dwóch frontów może dochodzić do nagłych burz, a nawet powstawania trąb powietrznych. Silny żywioł ognia to również zagrożenia pożarami, głównie związane z kierunkiem południa, więc te rejony krajów czy kontynentów mogą zostać dotknięte takimi zdarzeniami. Możemy również obserwować w nadchodzącym roku wzmożoną aktywność Słońca, co może negatywnie wpłynąć na łączność satelitarną i radiową, a co z kolei może być niebezpieczne w skutkach w funkcjonowaniu samolotów. Mogą się zatem zdarzać awarie, a nawet katastrofy w ruchu lotniczym. Ten ewentualny zwrot w warunkach pogodowych może stać się głównym argumentem w działaniach Unii Europejskiej, aby utrzymać założenia zielonej transformacji i opłat z tzw. ETS-ów, które rujnują mniej rozwinięte kraje. Renesans mogą teraz też przeżyć wszelkiego rodzaju organizacje ekologiczne, które będą działać ramię w ramię z Brukselą.
Jeśli chodzi o emocje i ludzkie zachowania, to rok konia przyniesie dużo pozytywnej energii, która będzie widoczna w postępowaniu ludzi. I ten efekt może być teraz jeszcze większy niż w poprzednim roku węża. Tak jak w poprzednim roku i teraz, emocje mogą odegrać ważną rolę w kontaktach między ludźmi, ale powinno to mieć już mniejszy wymiar. W poprzednim roku to ziemski konar był ogniem yang, zatem ludzie mogli być bardziej porywczy. Teraz ziemski konar będzie miał polaryzację yin, zatem ludzie będą bardziej panować nad emocjami, chociaż okoliczności będą dosyć ostro podkręcać temperaturę. Wszak niebiański pień będzie reprezentowany przez ogień yang. Nerwowe sytuacje będą dodatkowo rozładowywane przez domieszkę żywiołu ziemi obecną w konarze konia, ponieważ wniesie ona ze sobą cechy charakteru oparte na opanowaniu i koncentracji. Zatem to tych cech powinniśmy teraz używać, aby niepotrzebnie nie podkręcać temperatury. Jak widzimy, ta silna kumulacja żywiołu ognia przy odrobinie cierpliwości i tak zwanym efekcie zimnej głowy wcale nie będzie musiała narobić dużej szkody, a może nawet wygenerować bardzo ciekawe efekty. Warto sobie to zapamiętać i stosować podczas pojawienia się nerwowych sytuacji. Oczywiście nie wszyscy będą porówno potraktowani przez energetykę roku, co wynika z wielu innych czynników, a między innymi energetyki osobistej czy feng shui otoczenia. Nie polecam zatem w podejmowaniu ważnych decyzji kierować się prostymi kalendarzami feng shui, ponieważ one są bardzo ogólne i tak zwany dobry dzień nie jest dobry dla wszystkich, ponieważ to najnormalniej niemożliwe i nielogiczne. Żywioł ognia będziemy mogli również wykorzystać do innych pozytywnych celów, a mianowicie do zmaterializowania pokładów ekspresji, jakie w nas drzemią. Bardzo dobre rezultaty będzie można teraz odnieść w nagłaśnianiu wszelakich przedsięwzięć, ponieważ ten żywioł wspiera rozgłos. Zapowiada się zatem idealny rok dla artystów promujących swoje dzieła. Generalnie to może być świetny czas dla wszelkich pokazów firmowych oraz koncertów. To będzie też wspaniały czas na organizowanie przyjęć, imprez plenerowych, zawodów sportowych czy ślubów. Oczywiście przy takiej energetyce należy uważać z napojami wysokoprocentowymi, ponieważ dobra zabawa może się równie dobrze zamienić w bijatykę lub skończyć źle dla zdrowia. Ogień będziemy mogli wykorzystać również do nagłaśniania informacji, ale uczulam, aby uważać, ponieważ tak samo szybko mogą się rozchodzić nasze ewentualne wpadki, czy wychodzić na światło dzienne sprawy, które nie powinny go ujrzeć. Bardzo silny żywioł ognia może również wpłynąć na nasze zdrowie, co może wywołać problemy głównie w obrębie układu krążenia, czyli nie będzie to dobry czas dla osób chorujących na serce, a głównie dla wysokociśnieniowców, ponieważ będzie niebezpieczeństwo występowania zawałów, udarów i wylewów krwi. Problemy mogą również występować w obrębie układu hormonalnego, żylaków nóg oraz narządów wzroku. Skoncentrowany i silny ogień może również wpłynąć negatywnie na narządy związane z żywiołem metalu i zaburzyć pracę układu oddechowego, co może wywołać nasilone alergie, ale również mogą się pojawiać choroby wirusowe, co może być najbardziej obecne w miesiącu marcu i grudniu. Ze względu na wysoką temperaturę należy być również ostrożnym w okresie letnim podczas opalania i nie robić tego zbyt intensywnie, ponieważ będzie to grozić porażeniem słonecznym, ewentualnie uszkodzeniem skóry, która jest również związana z żywiołem metalu. Problemy w przyszłym roku mogą również występować w jamie ustnej, a konkretnie mogą się częściej zdarzać stany zapalne zębów. Efekty potężnego układu żywiołu ognia mogą być też widoczne w świecie polityki, co może przynieść nagłośnienie wielu afer przez koalicję rządzącą, ale niektóre z nich mogą jednak nie przynieść zamierzonego efektu, ponieważ część z nich może być zbyt mocno wyolbrzymionych i społeczeństwo może najnormalniej uodparniać się na odbiór takich historii. Możemy też obserwować jakieś protesty wynikające z niedotrzymania obietnic wyborczych, które z kolei nie wzruszą ekipy rządzącej. Niektórzy politycy, zamiast najpierw pomyśleć, a później mówić, pomylą tą kolejność, co może się dla nich źle skończyć, łącznie z degradacją, a nawet odejściem z czynnej roli polityka. Niewykluczone, że dojdzie do kolejnej rekonstrukcji rządu, ewentualnie odejścia ze stanowiska kogoś dotąd bardzo ważnego z punktu widzenia polityki. Będzie również sporo manipulacji i grania na ludzkich emocjach, co może być związane z odwracaniem uwagi od mocno zmieniających się notowań w sondażach. Te ostatnie mogą przynieść bardzo mocne zaskoczenie siłą polityczną, której dotąd nie dawano dużych szans. Silny ogień może być też niekorzystny dla budżetu, ponieważ będzie tendencja do zwiększania wydatków i większej rozrzutności. Wiele pieniędzy może być teraz wydawane na rzeczy zbędne albo takie, które przyniosą rozgłos, a nie faktycznie działają na korzyść obywateli. W świecie polityki światowej będziemy mogli obserwować wydarzenia związane z zaostrzaniem konfliktu na Ukrainie. Taka duża ilość żywiołu ognia może niestety wywołać wzmożenie działań wojennych, a najbardziej zacięte walki mogą objąć południe Ukrainy. Może dojść do kolejnej ofensywy ze strony rosyjskiego agresora oraz, co gorsza, może zostać użyta broń o znacznie większej mocy niż dotychczas używana. Niestety zamiast zjednoczenia sił przeciwko Rosji może zostać pogłębiony konflikt między władzami Unii Europejskiej a Stanami Zjednoczonymi ze względu na różnice w sposobach rozwiązania tego konfliktu, ale również ze względu na warunki pokojowe, których główne punkty mają ustalić podział korzyści w aspekcie gospodarczym i politycznym.
Również może zaiskrzyć pomiędzy samymi krajami unijnymi ze względu na narastające koszty pomocy dla Ukrainy, a w wyniku tego niektóre państwa mogą zagrozić wyjściem z unijnej struktury. Ten wewnętrzny konflikt unijny może zostać również podgrzany przez wyjście na światło dzienne afer korupcyjnych, z którymi mogą być powiązane bardzo wpływowe osoby. Bardzo dużym echem odbije się tak zwana afera Epsteina, która może zepsuć reputację wielu znanym osobom, a nawet spowodować, że wycofają się z czynnego życia publicznego. Jeśli chodzi o gospodarkę, to silny żywioł ognia powinien pozytywnie wpłynąć na dziedziny gospodarki z nim związane, a zatem należy w roku ognistego konia oczekiwać progresu w dziedzinach związanych z energetyką, przemysłem lotniczym, przemysłem zbrojeniowym, show biznesem, usługowymi charakterami biznesu, odlewnictwem, wydobyciem węgla, gazu oraz ropy naftowej. Najwięcej przychodów mogą natomiast odnotować dziedziny z kręgów żywiołu wody, czyli media, telekomunikacja, transport, farmaceutyka, informatyka i internet oraz rybołówstwo, stocznie, przemysł spożywczy związany z produkcją napojów oraz alkoholi, turystyka oraz niektóre dziedziny związane z handlem. Żywioł ognia przyniesie też dobre nastroje inwestorów i giełda może nas zaskoczyć bardzo dynamicznymi wzrostami. Zachowałbym jednak ostrożność, ponieważ może to być początek chytrego planu manipulatorów rynku, którego największymi ofiarami będą drobni i naiwni inwestorzy. Pamiętajmy o tym, co wspominałem na początku prognozy, czyli o efekcie zimnej głowy, ponieważ zbyt gwałtowne reakcje mogą nas teraz wpędzić w spore kłopoty. Wiele się będzie działo na rynku kryptowalut oraz show biznesu i technologii opartych na sztucznej inteligencji, której zastosowanie będzie się szczególnie mocno rozwijać. Nieumiejętność lub złe użycie sztucznej inteligencji może również stanowić gwóźdź do trumny niejednej kariery, więc uczulam przed używaniem jej w niekontrolowany sposób. Nadchodzący rok będzie też dobrym okresem do zrobienia rozgłosu, reklamy czy promocji, dlatego jeśli odpowiednio zredagujecie ogłoszenie lub kampanię reklamową, efekty mogą przejść wasze oczekiwania. Z tego samego powodu będzie to dobry czas dla show biznesu i telewizji, gdzie odpowiednio stworzony produkt pokazany w odpowiednim czasie będzie mógł zatrząść rynkiem. To może być wymarzony rok na wypromowanie się i szybki rozwój kariery, ale trzeba będzie uważać na wszelkie potknięcia czy kompromitacje, ponieważ zanotowane właśnie teraz będą mogły przekreślić na zawsze niejedną dobrze zapowiadającą się karierę. Silny żywioł ognia może wywołać też boom w technologiach związanych z kosmosem, więc możemy obserwować wystrzelenia nowych satelitów, statków kosmicznych, wysyłania misji badawczych, a może nawet i testy broni.
Jako że astrologiczny ziemski konar konia nie lubi się z naprzeciw leżącym konarem szczura, a dodatkowo ich żywioły przewodnie są ze sobą w konflikcie, ponieważ pierwszy to ogień, a drugi to woda, to ten konflikt może być dość intensywny w skutkach. Efekty tego konfliktu mogą być szczególnie widoczne w marcu i grudniu, a najbardziej we wrześniu. W praktyce może to powodować wypadki lotnicze oraz incydenty, gdzie przyczyną w konfliktowych sytuacji będzie roztargnienie i efekt tzw. gorącej głowy. Bardzo mocno w aspekcie podróży może zadziałać przemieszczanie się na linii północ-południe. Niewykluczone, że dojdzie do jakiegoś zamachu na samolot lecący na linii północ-południe. Konflikt ziemski konarów konia i szczura może również wpłynąć na ludzi urodzonych w roku szczura, którzy mogą doświadczyć w roku 2026 wielu zmian w życiu osobistym, ale przede wszystkim zawodowym, czyli na przykład zmiany pracy, stanowiska czy miejsca zamieszkania. Lata szczura to 2020, 2008, 1996, 1984, 1972, 1960, 1948, 1936 i 1924. Niektórzy z nich mogą też osiągnąć duży sukces lub zdobyć fortunę. Tacy ludzie nie powinni jednak zbytnio ryzykować w tym roku oraz uprawiać ryzykownych sportów. Takie osoby powinny też uważać na zdrowie, a szczególnie na choroby układu krążenia. O tych osobach w tym roku może być też głośno, a znani ludzie urodzeni w roku szczura to na przykład Scarlett Johansson, Mark Zuckerberg, Katy Perry, Eminem, Cameron Diaz, Samuel L. Jackson, Karol III, książę Harry, cesarz Naruhito, Paweł Domagała, Jakub Popiwczak, Piotr Adamczyk, Piotr Świerczewski czy Michał Żebrowski. Rok konia może być też specyficzny dla osób urodzonych w roku konia, a zatem również i oni mogą doświadczyć burzliwych wydarzeń, problemów, sukcesów czy zwrotów kariery, ponieważ spotkanie dwóch takich samych ziemskich konarów może wywołać tak zwany efekt obrażania Wielkiego Księcia, czyli energię, która jest bardzo silna w danym roku. Latami konia są na przykład 2014 rok, 2002, 1990, 1978, 1966, 1954, 1942 czy 1930 rok. Znani ludzie urodzeni w roku węża to na przykład Cindy Crawford, Nelly Furtado, Harrison Ford, Jackie Chan, Angela Merkel, Tayyip Erdogan, Magdalena Różczka, Jacek Kurski czy Artur Żmijewski.
Te osoby mogą w roku 2026 być na pierwszych stronach gazet, osiągać duże sukcesy, ale i również zaliczyć dotkliwe porażki. Wszystko zależy od układu ich energetyki osobistej, tak zwanych czterech filarów przeznaczenia. Biorąc pod uwagę centralne energie czasowe, to rok ognistego konia może przynieść wpływ trygramu Kan, co może wygenerować wiele wydarzeń związanych ze światem mediów, a prym w tym będą wiedli mężczyźni w średnim wieku. Może też wyniknąć jakiś skandal związany z środkami masowego przekazu za sprawą jakiegoś znanego dziennikarza czy prezentera. Ewentualnie dojdzie do zmiany prawa w zakresie mediów. Więcej się będzie teraz mówić o wydarzeniach związanych z medycyną, farmaceutyką, transportem, turystyką i usługami medycznymi oraz niewykluczone, że dojdzie do jakiejś zaskakującej zmiany prawa lub przepisów związanych z którymś z tych dziedzin. Może też wrócić temat związany ze sprawą szczepień i kontrowersjami z tym związanymi. Jakieś zmiany albo incydenty mogą się zdarzyć w temacie związanym z wodą i również może dojść do skażenia wody pitnej lub poważnej awarii związanej z dostarczaniem wody. Może też nastąpić awaria oczyszczalni, ścieków i zatrucie środowiska. Niewykluczone, że usłyszymy też o otruciu jakiejś ważnej osoby. W centrum uwagi mogą się również pojawiać wydarzenia związane ze statkami, stoczniami i elektrowniami wodnymi. Ten rok może być też nacechowany wiele incydentów związanych z internetem i cyberatakami, dlatego dobrze zabezpieczyć swoje komputery i smartfony i nie wierzcie w to, co piszą portale, szczególnie te plotkarskie, i każdą wiadomość sprawdzajcie u źródła. Będzie teraz więcej celowej propagandy i manipulacji, dlatego logika będzie podstawą do zrozumienia danej sytuacji. Będzie również teraz więcej plotek i oskarżeń, które będą miały za zadanie zniszczyć niejedną karierę czy życie osobiste, ale osoby stosujące takie metody mogą zostać teraz srogo ukarane. Dowiemy się też prawdopodobnie o romansach znanych ludzi oraz spektakularnych rozwodach z wielkimi majątkami w tle. Może się też zdarzyć jakaś duża awaria światłowodu czy rurociągu na dnie oceanu lub morza. To są zapowiedzi o charakterze globalnym, natomiast jak kolejny rok wpłynie na każdego z Was, może pokazać tylko analiza zależności energii roku do wykresu osobistej energetyki. Aby to sprawdzić, trzeba sporządzić wykres czterech filarów przeznaczenia i zobaczyć, jak będzie na niego oddziaływała energetyka roku. Na taką okoliczność co roku dla swoich klientów sporządzam prognozy roczne, gdzie można zobaczyć, jak dany rok, a nawet jego poszczególne miesiące wpływają na daną osobę. Wydarzenia w roku ognistego konia będą też zależne od energii związanych z naszym otoczeniem, czyli od feng shui naszych domów, mieszkań czy firm.
Każdy rok przynosi nam zmiany tzw. energii rocznych, które goszczą w poszczególnych sektorach naszego wykresu i mogą powodować różne efekty. Niektóre mogą nam zaszkodzić, inne mogą nam przynieść pieniądze i sukces, a efekty będą zależne od tego, jak z nich skorzystamy. Oprócz energii rocznych swój wpływ przekazują nam również energie miesięczne, a w tym roku działanie energii czasowych, czyli rocznych i miesięcznych, będzie mocno odczuwalne we wrześniu, ponieważ energie roczne zostaną wtedy zdublowane swoimi miesięcznymi odpowiednikami. Jeśli ktoś z Was chce dokładne wytyczne dotyczące wpływu gwiazd rocznych i miesięcznych na dom, mieszkanie lub firmę, możecie zamówić u mnie aktualizację roczną, w której dodatkowo znajdziecie szczegółową prognostykę na każdy miesiąc. Będąca przez ostatni rok w sektorze północno-wschodnim energia Ziemi 5, tak zwana żółta piątka, powędruje teraz do sektora południowego, który jest związany z żywiołem ognia, przez co w nadchodzącym roku będzie tam bardzo silna w działaniu. Jeśli mamy tam drzwi wejściowe do domu lub mieszkania, możemy za sprawą tej energii doświadczyć problemów zawodowo-finansowych, a nawet poważnych wypadków. Jeśli mamy na południu naszą sypialnię, to możemy doświadczyć problemów zdrowotnych związanych z układem krążenia, układem hormonalnym, wzrokiem i dolegliwościami związanymi z głową. Nie jest to również miejsce wskazane w tym roku do spania dla ciężarnych kobiet i noworodków. Jeżeli w naszej firmie mamy główne drzwi w rejonie południowym, mogą się zdarzyć problemy z działem reklamy, ewentualnie może nawiedzić nas kontrola, co przy uchybieniach może się skończyć bardzo źle. Uważajmy również w czasie podróży w tym kierunku, ponieważ mogą się przydarzać wypadki komunikacyjne oraz awarie samochodów. Powinniśmy użyć w tym sektorze dużo przejawów żywiołu metalu, który uspokoi tą niebezpieczną energię. Dobre będą piękne przedmioty wykonane z metalu lub zdobione kolorami złota i srebra, albo tzw. układ hetu żywiołu metalu z kul w okrągłej misie. Można zastosować kolor biały i szarości, ale przyda się również dużo koloru granatowego i czerni. Warto postawić tam CD lub adapter na płyty winylowe i puszczać niezbyt głośno muzykę graną na instrumentach typu fortepian, gitara, perkusja, harfa, czyli generalnie chodzi o muzykę instrumentalną. Najlepszy będzie jednak dźwięk mechanicznego zegara, który posiada wahadło oraz wybija godziny za pomocą gongu. Jeśli wisi on w innym sektorze, to nie ma potrzeby go przewieszać, tylko zadbać, aby dźwięk przez niego generowany docierał do południowego sektora. Inna energia żywiołu Ziemi, czyli gwiazda 2, zwana energią choroby i zastoju, która w zeszłym roku była uwięziona w centrum wykresu Luoshu i oddziaływała w sposób ogólny, teraz powędruje do północno-zachodniego sektora energetyki, przez co może powodować urazy głowy, problemy z zatokami czy dysfunkcję układu pokarmowego. Dlatego koniecznie postawmy tutaj w naszych domach na ten rok remedium w postaci kalabasza, szczególnie jeśli mamy tam sypialnię.
Jeśli mamy tutaj drzwi naszej firmy, spodziewajmy się pewnego zastoju w komunikacji, problemu z płynnością finansową, ale również problemów z prawem. W tym roku w sektorze lub kierunku południowym, dokładnie między 172 a 187 stopniem, przebywa najbardziej dynamiczna energia Taisui, czyli tak zwany Wielki Książę. Dlatego nie wolno tam prowadzić remontów, burzyć, wiercić i hałasować, a na zewnątrz tego sektora naruszać ziemi i ścinać drzew, ponieważ może to wprowadzić jakieś złe wydarzenia w życiu domowników. Jeśli musimy zrobić remont w naszym domu, mieszkaniu czy firmie, to nie zaczynajmy go od tego sektora, a najlepiej skonsultujmy plany naszej inwestycji z ekspertem Feng Shui, który wybierze odpowiednie daty oraz zastosuje dodatkowe zabezpieczające remedia.